jego argumenty o obniżeniu progu użycia broni jądrowej zostały potraktowane bardzo poważnie i wzbudziły dyskusję w, w takich środowiskach bardzo opiniotwórczych i miarodajnych, między innymi akademik Arbatow z nim polemizował i tak dalej. Więc to nie jest jakiś wariat, który tam wygaduje brednie, ale też nie jest to, nie popadajmy w drugą skrajność, ktoś, kto programuje Putina. To, to, to byłoby zbyt dużym dla niego komplementem.
No, każdy, każdy z tych rosyjskich, każdy z tych rosyjskich intelektualistów, szczególnie przed inwazją, pełnił określoną funkcję, prawda? Był Dmitrij Trenin, który był takim, można powiedzieć, urzędowym, urzędowym liberałem tłumaczącym, tak, Rosję Zachodowi.
Opiekiem narodu.
Mieliśmy i mamy Karaganowa, był przecież również i wciąż jest Dugin, który docierał też do innych środowisk, prawda?
Tak.
I z pewnością, jeżeli będziemy mieli do czynienia z zawieszeniem broni na Ukrainie, te funkcje znowu zostaną rozdane.
No, to
Ale to, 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 to ten wątek może chciałbym, chciałbym zamknąć, natomiast chciałem wam zadać pytanie i wrócić do tego, o czym Marek mówił wcześniej, to znaczy do koncepcji, do koncepcji, o której wyraził się Putin, to znaczy um, współpracy, współpracy Europy, już samodzielnej strategicznie z, z Rosją i, stwor- i właściwie to jest ten powrót, tak, do tej koncepcji um, Wielkiej Eurazji od, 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 od Lizbony do, do Władywostoku, bo wówczas taki wielki obszar geoekonomiczny, tak, wielki obszar gospodarczy, bo tylko takie obszary, wielkie, wielkie obszary gospodarczo-przemysłowe są w stanie funkcjonować w nowym świecie, w nowym świecie imperiów, gdzie z jednej strony mamy Stany Zjednoczone, z drugiej strony mamy Chiny, które są wielkimi organizmami gospodarczymi. W związku z tym taka, taka współpraca rosyjsko-europejska no byłaby czymś, byłaby czymś naturalnym. Chciałem tylko jakby tutaj zadać dwa pytania, to znaczy, bo wydaje się, że jeżeli taka współpraca zaczęłaby się rysować, to nawet zakładając, że będziemy mieli świat wielobiegunowy, taką niezrównoważoną wielobiegunowość, trudno zakładać, że Amerykanie nie reagowaliby, to znaczy, że nie próbowaliby rozbić tego typu prób współpracy, głównie Europy Zachodniej z Rosją, używając do tego oczywiście najprawdopodobniej Europy Środkowo-Wschodniej, ale nie tylko. I tu się pojawia drugie pytanie, czy jednak ostatecznie i obserwując to, to, co dzieje się na przestrzeni ostatnich tygodni, nie wyłania nam się jednak inny obraz, a mianowicie taki, że Europa jest i najprawdopodobniej będzie pierwszą ofiarą tej wojny systemowej.